Hejo, witam z powrotem. Dzisiaj wypełniamy szkicownik. Spokojnie, tym razem nie cały, wiem, wypełnianie sześćdziesięciu stron w trzy dni nie było dobrym pomysłem. Tym razem wypełniamy tylko cztery strony, jej! I spokojnie, tutaj nie mamy narzuconego limitu czasowego, więc możemy poświęcić na to tak długo albo tak krótko, jak tylko chcemy, więc dzisiaj wypełniamy nieco szkicownik. I ciekawe jest to, że ten szkicownik zaczęłam wypełniać ponad rok temu i wciąż nie jest wypełniony. Dosłownie wypełniona jest ta część po tej stronie, a ta jest wciąż pusta, co jest dość zabawne, biorąc pod uwagę, jak wiele jest człowiek w stanie zrobić w dość małym okienku czasu, a mimo wszystko nie potrafi wypełnić szkicownika, jeżeli nie ma deadline'u, który dyszy w kark i każe pracować dalej. Więc dzisiaj mamy taką spokojniejszą sesję, bez presji czasu. Zaczęłam od robienia jakichś ekspresji, wrzuciłam sobie jakieś refki i nie szło mi. <laughs> Nie umiem rysować za bardzo różnych powykrzywianych twarzy zazwyczaj. Zazwyczaj tego nie robię, więc hej, można popróbować czegoś. I jakby po tym, co stało się, nie wiem, w filmiku z zeszłego tygodnia, nie sądziłam, że tak szybko wrócę do szkicownika jakiegokolwiek. Szczerze mówiąc, dzień po tym, jak skończyłam robić film, miniaturki i inne wrzucanie tego wszystkiego, myślałam, że przez najbliższy miesiąc nie zobaczę na oczy szkicownika, ponieważ tak mnie to wymęczyło. Ale na całe szczęście w większości symptomy alergii mi prawie przeszły, więc znalazłam sobie nową siłę i motywację do siadania przy moich szkicownikach. Także tak. Cóż, szkicowniki mogą być całkiem sporą przeprawą, ale nikt nie mówił, że trzeba je brać pod presją czasu i właśnie tutaj jest taki szkicownik, to jest ten spokojniejszy szkicownik, który otwieram, kiedy nie mam komórek mózgowych albo kiedy chcę nagrać film. Cóż, używam go do obu rzeczy. I następnie robiłam portrecik i jest to Rejka, moja ocka, i chciałam zarówno pobawić się nieco tak troszeczkę oświetleniem, jak również flamastrami, ponieważ no, mam je już od jakiegoś czasu. Używałam je w zarówno pierwszym maratonie wypełnienia szkicownika, jak i w drugim speedrunie wypełnienia szkicownika, więc stwierdziłam, że obawiam się, że wyschną, także postanowiłam ich użyć w tym szkicowniku. I w ogóle uwielbiam to, to już tak poza szkicownikiem, ale uwielbiam to, jak pogoda się zmienia. Jednego dnia mam trzydzieści stopni i muszę nosić jakąś zwiewną sukieneczkę, bo inaczej się ugotuję, a drugiego dnia siedzę w bluzie, ponieważ mamy nagle dziewiętnaście stopni i uznaję to za bardzo interesujący zbieg okoliczności i rozwijanie się wielebnej fabuły życia. Tak czy inaczej, wracając, rejkę robiłam flamastrami, bo bałam się, że niedługo wyschną albo się skończą, ale okej, nieważne, to tylko moje irracjonalne strachy. Co prawda zakreślacz, którego użyłam, prawie się kończy, Ale jeszcze się nie skończył, więc trzeba go użyć do końca. Jej! I właśnie lubię dość ten szkicownik, to jest szkicownik Canson Artbook One i pomimo tego, że ma sto gram, co mi się tak średnio <laughs> miejscami podoba, to hej, przynajmniej nie przebijają przez te strony zakreślacze, ponieważ w moim poprzednim szkicowniku przebijały mi zakreślacze przez niektóre strony, więc trochę taka łezka wokół i w ogóle jakby różnorodność stron w tych szkicownikach jest też miejscami niesamowita, bo niekiedy używam ołówka tylko i nawet nie chcę patrzeć na cienkopisy, żeby zrobić line art, a czasami chcę zrobić coś, co jest teoretycznie trwalsze, więc używam powiedzmy długopisów do szkicowania, co przypomina mi czasy podstawówki, kiedy to szkicowało się w takich zeszytach, które miały po prostu białe kartki i jakby wydaje mi się, że ten papier jest gorszy nawet niż ten papier drukarkowy. W-, gorszy w znaczeniu cieńszy, a jak wiemy, to im grubszy papier, tym w sumie to nawet lepiej, o ile nie byłaby to tektura, bo na tekturze się dość średnio rysuje. <laughs> Ale nie wiem, to nie jest mój zeszyt z podstawówki, to jest jakiś późniejszy zeszyt, ale pamiętam, że rysowałam w takich zeszytach, które miały mega cienkie białe kartki. Myślę, że to jest około siedemdziesiąt gram, ale nie jest tutaj napisane. Więc wracając, ten papier przyjmuje wiele rzeczy. Mimo wszystko wciąż nie posunęłabym się tutaj do używania akwareli albo markerów alkoholowych, ale, ale ten papier przetrwał całkiem sporo, myślę, ponieważ e, używałam, nie wiem, cienkopisów, zakreślaczy, flamastrów i oczywiście e, nie byłabym to ja, gdybym nie użyła któregoś designu z mojej poprzedniej pracki. I poprzednim designem była set z dosłownie poprzedniego szkicownika, więc e, najpierw myślałam, że ją po prostu naszkicuję i powiedzmy wycieniuję ją niebieskim długopisem czy innym badziewkiem. Ale stwierdziłam, że hej, to w sumie jest trochę badziewko, więc wyjmijmy gwasz. I z gwaszem jest ten problem, że nie używałam go bodajże od... no cóż, od dawna. Myślę, że niecały rok będzie. Jak, jak to się dzieje, że nagle zapominam o różnych przyborach artystycznych na rok? Jak? Nie wiem, nie rozumiem tego. Ale zasadniczo wysechł. I jakby ostatnio reaktywacja całkowita tego gwaszu zajęła mi pięć godzin. Tak, w sensie napełnianie tego wodą i rozmieszanie tego wszystkiego i wyczyszczenie paletki zajęło mi pięć godzin rok temu, więc stwierdziłam, że bardzo mi przykro, ale y, będziemy się męczyć troszeczkę. I próbowałam tutaj dobierać kolory, w sensie męczyć się z wybieraniem dobrych kolorów. I wiecie, <laughs> nigdy nie mówiłam, że jestem w tym dobra, w zasadzie mówię, że idzie mi całkowicie tragicznie i wciąż twierdzę, że idzie mi tragicznie, tak czy inaczej. <laughs> Set W ogóle, okej, inaczej. <laughs> Propos set, miałam w ogóle rozmowę z moim kolegą i on mówi takie, no bardzo fajnie, myślałem, że myślałem, że wzięłaś to zdjęcie z internetu. Trochę prawda, zdjęcie jest w internecie i ono przedstawia set, ale ja je <laughs> narysowałam, no nie, i on coś tam mówi, no białe włosy i takie, a ja tak patrzę i takie, gdzie masz białe włosy? Jakimś cudem wpadliśmy w paru dosłownie minutową dyskusję na temat koloru włosów Set. <laughs> Więc tylko chcę tutaj zaznaczyć, że nie ma ona białych włosów. Jakby ja wiem, że w wielu pracach może się tak wydawać, ale myślę, że to dlatego, że używam tyle tych blending modów i trybów warstw, e, zwłaszcza w moich digitalowych ryskach, że em, no wiecie. Włosy Set wydają się w pewnych miejscach białe, zwłaszcza na tej chyba ostatniej pracce, którą zrobiłam, ma białe włosy i dość jasne. Chcę tylko zaznaczyć, że ma niebieskie, <laughs> okej? Nie wiem, po co jest ten cały wywód, ale Set ma niebieskie włosy. Dziękuję. Muszę się nauczyć lepiej dobierać kolorki, ponieważ tak. Nie mam pojęcia, jak daleko jesteśmy w rysowaniu, więc równie dobrze mogę powiedzieć, że szkicowniki to jest takie bezpieczne miejsce do eksperymentowania i robienia różnych dziwnych rzeczy. Jakby myślę, że w normalnej ilustracji nie zapełnilibyście całej strony po prostu oczami, ale oczy... Hmm, oczy całkiem ładnie wyglądają, są takie, takie oczkowate. Yy, mówi osoba, która pisała o gałkach ocznych, które... Um, tak, skończmy z gałkami ocznymi, tak czy inaczej. Jak widzicie, jest... Yy, w sensie nie widzicie, bo teraz zapewne malujemy set, ale na tej stronie, gdzie rysowałam niebieskim flamastrem, pojawił się taki kwadracik z różnymi kwadracikami w środku i prostokącikami. Zastanawiałam się, czy nie zrobić jakiegoś odcinka z robieniem jakichś stream overlay, nie wiem, jak to się po polsku nazywa, ale coś w ten deseń. W sensie jak ktoś streamuje, to ma jakieś rameczki czy coś w ten deseń. Zastanawiałam się, czy nie zrobić własnej wersji czegoś takiego, więc zrobiłam jakby ułożenie, co gdzie powinno być. W sensie ja się na tym nie znam, ale można próbować, nie wiem. Tak czy inaczej, właśnie po to jest szkicownik. Próbować nowych rzeczy, których nigdy się nie robi. Zużywać wasze przybory artystyczne, które chcecie zużyć, żeby się nie marnowały w waszej szafce, jak również po to, by eksplorować różne Pomysły, które chcecie zaimplementować w przyszłości, nie tracąc na nie godzin czasu, jak robilibyście to robiąc gotowe, takie mega detaliczne prace. Tak czy inaczej, tak prezentują się gotowe strony naszego szkicownika, więc jeżeli podobała się Wam taka spokojna sesja z rysowaniem, to możecie zasubskrybować. Myślę, że będę robiła więcej nieco w szkicownikach, jak ten poprzedni wężowy szkicownik trochę kopnął mi trochę motywacji. <laughs> Więc tak, jeżeli Wam się podobało, to zasubskrybujcie, napiszcie, jak Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia niedługo. I pa pa!